Witam Państwa, Michał Bugno. Ten program nazywa się Sektor Gości, a moim rozmówcą jest dzisiaj pomocnik piłkarskiej reprezentacji Polski Grzegorz Krychowiak. Cześć, Krycha.
Witam serdecznie.
Po sześciu meczach eliminacji Euro dwa tysiące szesnaście Polska jest liderem, Polska jest niepokonana. Czy powiedziałbyś, że dzisiaj ta reprezentacja, ten zespół to jest zupełnie inna drużyna niż w ciągu ostatnich kilku lat?
Znaczy, przede wszystkim, żeby stworzyć zespół, trzeba, potrzeba czasu i, i teraz widać tego efekty. E, uważam, że zaczęliśmy bardzo dobrze tę eliminację. E, każdy nas widzi w roli faworyta i już, już praktycznie jesteśmy we Francji, choć zostało mm, jeszcze sporo spotkań, kluczowych meczy, meczów, który, w, którym trzeba, w których trzeba będzie wygrać.
Wielkie wrażenie robi bilans bramek. Polska strzeliła dwadzieścia goli, tylko trzy ma stracone. Siedem bramek zdobył Robert Lewandowski, cztery dołożył Arkadiusz Milik. Można powiedzieć, że tak skutecznego ataku Polska nie miała od wielu, wielu lat.
E, powinniśmy być z tego zadowoleni, tak? E, napastnicy strzelają, e, grają dobrze, e, no ale ja uważam, że kluczem do tego jest gra w klubach i dobra gra, bo są to zawodnicy, którzy występują na europejskim podwórku, stanowią o sile tych zespołów i, i to się tylko przekłada na, na reprezentację.
Niedawno rozmawiałem z Janem Tomaszewskim, który stwierdził, że ten atak Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik to jest najlepszy duet napastników reprezentacyjnych w całej Europie. Jak ty odniósłbyś się do takich słów, no jako piłkarz, który w reprezentacji gra praktycznie zaraz za nimi?
Patrząc na nasze statystyki, mogę tylko jedynie się zgodzić z tą wypowiedzią.
Po ostatnim meczu z Gruzją Robert Lewandowski stwierdził, że ta dawna kadra po wielu niewykorzystanych sytuacjach już dawno by się poddała. Tymczasem wy w końcówce ciągle walczyliście, ciągle staraliście się o zdobywanie kolejnych bramek. W tej końcówce, po zdobyciu bramki na dwa zero, ciągle chcieliście podwyższyć wynik. Z czego wynika ta przemiana, ta mentalna przemiana, która, która nastąpiła w tej drużynie?
Odpowiednia praca, doświadczenie, czas, który spędziliśmy razem, bo e, nawet pod wodzą trenera Fornalika czy trenera Nawałki, e, jeśli chodzi o zawodników, to nie ma ogromnej zmiany. E, jest wiele, wielu zawodników, którzy, którzy grają ze sobą już od dłuższego czasu i, i to się przekłada na, na wyniki, no ale, ale największa zasługa to, to sztabu szkoleniowego i trenera, który, który wykonał w ostatnim czasie ogromną pracę.
Ty przed tym meczem z Gruzją mówiłeś, że przełomowe, że najważniejsze w tym meczu mogą okazać się stałe fragmenty gry i rzeczywiście tak było, bo ten, ta pierwsza bramka wpadła właśnie po świetnie wykonanym, świetnie rozegranym rzucie rożnym. Rozegrał go Arkadiusz Milik i Arkadiusz Milik zakończył tą akcję świetnym strzałem i bramką. Powiedz, czy dużo czasu poświęciliście na trenowanie właśnie tego wariantu podczas, podczas treningów?
Tak, bardzo dużo poświęciliśmy czasu na stałe fragmenty gry.
Jak dobrze pamiętam, to były trzy treningi, gdzie, gdzie ciężko pracowaliśmy nad tym elementem i, i to ten róg był wypracowany, chociaż w końcówce tego zawdzięczamy bardzo dużo Arkowi, który ma tą fantastyczną nogę i, i strzelił przepiękną bramkę.
No z drugiej strony gra Polski w tym meczu jednak w perspektywie całego meczu daleka była od optymalnej, od doskonałej. Czy przyznasz, że ten wynik, to wysokie zwycięstwo cztery zero przysłania trochę obraz gry reprezentacji w tym meczu?
Ja się z tym nie zgodzę. Ja uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie. Stworzyliśmy sobie sporo sytuacji. Mogliśmy strzelić w pierwszej połowie trzy bądź cztery bramki. Zabrakło trochę skuteczności, ale, ale udało nam się wygrać cztery zero. Ja uważam, że, że zrealizowaliśmy cel, wygraliśmy spotkanie, nie straciliśmy żadnej bramki, cztery zero. Czego wymagać więcej od drużyny niż, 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 niż taki, tego wyniku?
A w końcówce meczu, jak Nawalowski trafił w poprzeczkę, przy stanie jeden zero, serce trochę zadrżało, że może dojść do remisu?
Mieli, mieli swoją sytuację, ale, ale w piłce nożnej najważniejsze jest strzelanie, strzelanie bramek i właśnie w ten sposób można wygrać spotkanie. Nam udało się strzelić cztery bramki, a, a im żadnej.
Słyszałeś gwizdy po pierwszej połowie?
Słyszałem, słyszałem. Część kibiców,
Jak, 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 jak się do tego właśnie odnosisz, że kibice gwizdali po pierwszej połowie, że nie byli zadowoleni z gry i gwizdali w meczu eliminacji, które jednak są dla was bardzo udane?
ciężko mi powiedzieć, ciężko mi wytłumaczyć gwizdy po, po, w tym momencie. Nie uważam, że zagraliśmy słabego spotkania. Oczywiście wymaga się od nas zwycięstwa, więc, ale, ale trzeba pamiętać, że mecz trwa dziewięćdziesiąt minut, a nie czterdzieści pięć. Zabrakło skuteczności i uważam, że to był jedyny powód, dla którego nie prowadziliśmy po pierwszej, po pierwszej połowie. Dziwnie, dla mnie to jest trochę niezrozumiałe.